Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zainstalować aplikację spoza sklepu Play w telefonie POCO X7 Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji, np. przeglądarki, czy czegokolwiek innego, z czego chcemy pobrać inną aplikację. Szukamy aplikacji, którą chcemy pobrać, a następnie pobieram ją na telefon. Warto pamiętać, że aplikacja, którą chcemy pobrać, może nie być koniecznie tą aplikacją, tylko też może być wirusem lub plikiem, który nam zaszkodzi. Nie nam dosłownie, ale telefonowi. Ale jeżeli jesteśmy tego pewni, że nic się nie stanie, naciskamy pobierz mimo to. Teraz plik się pobiera. Teraz my przechodzimy do opcji trzech kropek, tutaj w prawym górnym rogu, a następnie pobrane pliki. Czekamy, aż aplikacja się pobierze. Następnie, gdy aplikacja się pobierze, naciskamy ją. Musimy teraz przejść do ustawień i pozwolić aplikacji na instalowanie aplikacji czy oprogramowania z tego źródła. Naciskamy, że zdajemy sobie sprawę w wyniku z różnych zagrożeń, a następnie naciskamy OK. Teraz wyświetla nam się takie okno. Jeżeli się nie wyświetli, no to w takim razie jeszcze raz naciskamy po prostu aplikację w tych pobranych plikach i dajemy opcję zainstaluj. Niestety aplikacja Angry Birds Star Wars nie jest kompatybilna z moim telefonem, więc pozostaje mi tylko nacisnąć OK, ale jeżeli Twoja aplikacja będzie kompatybilna z Twoim telefonem, będziesz miał informację o tym, że aplikacja została zainstalowana pomyślnie, będziesz mógł ją otworzyć lub nacisnąć gotowe, jako że po prostu zainstalowała się i kiedyś sobie ją tam otworzysz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć.